Witamy bardzo serdecznie w najbardziej pasjonującym cyklu na YouTubie, mianowicie czasowniki nieregularne. Wydaje wam się, że te pomysły mogą się ze sobą gryźć? Że co, że czasowniki nieregularne są niefajne? A właśnie, że są fajne. Trzeci tydzień challenge'u, dzięki któremu poznacie wszystkie czasowniki nieregularne w dwanaście tygodni. A jako że to jest trzeci tydzień, to zostało nam już tylko dziewięć tygodni challenge'u. Do tej pory powinniście znać dwadzieścia czasowników nieregularnych. A pewnie znacie ile? Pewnie znacie dwadzieścia. A tak na serio, kochani, zapraszam was serdecznie na trzecią część czasowników nieregularnych. Szybkie przypomnienie zasad. Mówię wam czasownik po polsku, później daję wam pauzę, wy odmieniacie go po angielsku, a później robimy sobie trzy zdanka do każdego z tych czasowników. Gotowi na trzecią część wiedzy? Ja jestem gotowy, wy jesteście gotowi. trzy, dwa, jeden, intro, pum!
Tu, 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 tu. Angielski z Marcinem.
Radzić sobie z czymś. Deal, dealt, dealt. Radzę sobie ze swoimi problemami. I deal with my problems. Wczoraj poradziłem sobie ze swoimi problemami. I dealt with my problems yesterday. Jeszcze nie poradziłem sobie ze wszystkimi problemami. I haven't dealt with my problems yet. Kopać, kopać, kopać łopatą. Nie, że kokać, kopać kogoś, tylko kopać łopatą. Dig, dug, dug. Kopię dziury codziennie. I dig holes every day. Wczoraj kopałem dziurę. I dug a hole yesterday. Dziura została wykopana. The hole has been dug. Robić. Do, did, done. Robię zakupy codziennie. I do the shopping every day. Zrobiłem zakupy wczoraj. I did the shopping yesterday. Ja już zrobiłem zakupy. I have already done the shopping. Pamiętajcie, do the shopping, nie make a shopping. Taka mała dygresja. Do the shopping. Rysować.
Draw, drew, drawn. Rysuję obrazy codziennie. I draw the paintings every day. Narysowałem obraz wczoraj. I drew the painting yesterday. Obraz został narysowany w siedemnastym wieku. The painting was drawn in the seventeenth century. Pić. Drink, drunk, drunk. Piję wino codziennie. I drink wine every day. Piłem wino wczoraj. I drank wine yesterday. Ja już wypiłem wino. I have already drank wine. Prowadzić, na przykład samochód. Drive, drove, driven. Prowadzę samochód w każdą sobotę. I drive a car every Saturday. Prowadziłem samochód wczoraj. I drove my car yesterday. Prowadziłem samochód trzy razy w tym tygodniu. I have driven my car three times this week. Jeść. Eat, ate, eaten. Jem kanapki codziennie. I eat sandwiches every day. Zjadłem wczoraj przepyszny obiad. I ate delicious dinner yesterday. Dzisiaj jeszcze nic nie jadłem. I haven't eaten anything today. Spadać. W sensie, że spadać na dół, nie że spadać. Spadać, tak wiecie. Uuu, spadać. Fall, fell, fallen. Ludzie spadają ze stołów codziennie.
People fall from the tables every day. Jack spadł wczoraj z krzesła. Jack fell from the chair yesterday. Nigdy nie spadłem ze schodów. I have never fallen from the stairs. Karmić. Feed, fed, fed. Karmię ludzi codziennie. I feed people every day. Mama mnie wczoraj nakarmiła. My mother fed me yesterday. Dużo ludzi zostało nakarmionych przez Johna. Many people were fed by John. Czuć! W sensie, że taki dotyk, albo uczucia, albo cokolwiek. Po prostu czuć. Feel, felt, felt. Nie mylić ze spadaniem, gdzie to było fall, fell, fallen. Czuć to jest feel, felt, felt. Czuję się świetnie. I feel good. Wczoraj czułem się świetnie. I felt good yesterday. Poczułem coś dziwnego. I have felt something strange. I bum, i cyk, i bum, i cyk, i bum. Koniec trzeciej części czasowników nieregularnych. Do tej pory znamy już ich trzydzieści. Moi drodzy, trzydzieści. Wiadomo, niektóre są prostsze, niektóre są trudniejsze, ale trzydzieści. To jest najważniejszy przekaz dnia. W opisie do tego filmiku znajdziecie linki do poprzednich dwóch części, jeżeli dopiero do nas dołączyliście. Pamiętajcie proszę o subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi lekcjami. A jeżeli jesteście moimi kursantami i kupiliście mój kurs, do którego link jest również tam na dole, to na waszym profilu bardzo niedługo pojawią się już filmiki z czasownikami nieregularnymi, do tego zadania i do tego audiofiszki. To jest taka opcja premium dla moich kursantów. Zapraszam Was serdecznie do zostania jednym z nich. No dobra, koniec autoreklamy, kończymy na dzisiaj. Udanego weekendu, uczcie się pilnie, widzimy się już za tydzień w sobotę z następnym odcinkiem Czasowników Nieregularnych.